A to już film z ukrytej kamery, także tu nie gniewajcie się, że będę manipulował, bo w marketach nie wolno kręcić, ale prosiliście mnie o to, żeby powiedzieć, jak wzrosły ceny towarów w Hiszpanii. Czyli jeżeli ktoś był tutaj no, w czasach pandemii, czy jeszcze przed pandemią, to coś, co kosztowało euro, kosztuje euro dziesięć, euro dwadzieścia, litrowe mleko zero siedemdziesiąt, a było pięćdziesiąt pięć centów. Czyli na dużym koszyku zakupów, który kiedyś robiliśmy za pięćdziesiąt euro, teraz trzeba dać sześćdziesiąt albo i więcej. Wszystko zależy od produktu, bo jest logiczne, że jeżeli woda nie zdrożała prawie wcale, bo kosztuje dziewiętnaście centów dwulitrowa butelka, czy trzydzieści jeden dwulitrowa gazowana, to jest kilka centów różnicy, ale wiadomo, olej, który kosztował euro dwadzieścia, będzie kosztował dwa i pół euro. Oliwa, no to macie, yy, pięć euro litrówka, a kosztowały trzy i pół, cztery euro. To są rzeczy, które troszkę poszły, nie? No i wiadomo, jak się kupi większą, to może wyjdzie taniej, ale też można odnaleźć, y, jakieś sklepy, gdzie jest duża różnica. O, macie olej słonecznikowy dwa czterdzieści. Także wszystko jest kwestią względną, czy ryby, czy mrożonki, czy chleb. Piwo litrowe to już wiadomo dla fanów. Jak kosztowało euro, to euro dwadzieścia. Jest to jakoś do przeżycia. Ale te podstawowe tanie rzeczy, typu tam słoik fasolki sześćdziesiąt centów, czy, y, te soczewica, czy fasola, to jest podwyżka rzędu dziesięć dwadzieścia centów. Ryż lekko zdrożał, euro trzydzieści pięć za kilo dobrego ryżu. Jest to w jakiś sposób tu jeszcze akceptowalne. Chemiczne rzeczy też nie, nie wzrosły aż tak mocno. Pieczywo nadal są, trzy bagietki są za euro dziesięć, a były za euro. Czyli takie do przyjęcia podwyżki. No i litrowe wino też można dostać za półtora euro, za dwa euro. Dobre wino. A z rzeczy cukier, no to tak dla ciekawości, bo akurat jestem, no to kilo cukru euro trzydzieści pięć. No to są te rzeczy, co poszły najbardziej. Cukier, olej i masło też kosztowało euro dwadzieścia, a kosztuje powyżej dwóch euro.
No i wszyscy szykują się do świąt, już powoli zakupy robią. Ale tak wygląda to procentowo, nie będę chodził po wszystkich produktach. Wymieniłem parę artykułów. Idzie przeżyć. Pozdrawiam, będę starał się teraz już tych filmów, co się dzieje, jak się dzieje, wklejać więcej, bo prosiliście. No i będę się starał. A to są z ciekawości te ich produkty na święta. Tak zwane turrony, nie? Ten jeden to jest taki fajny, mięciutki, na drugim można zęby łamać, ale dla nich to jest hicior. Kosztuje dwa i pół euro, a jakieś tam tańsze kosztują półtora, albo jeszcze taniej. Każdy kraj ma swoje obyczaje, także pozdrawiam i będę kręcił dalej.